Tutaj, zanim Miles wróci, możemy chociaż dopilnować, żeby nikt nie był głodny. O, Peter, dobrze cię widzieć. Jak się czujesz, dobrze?
Ja dobrze, a jak ty się trzymasz?
Dobrze, choć jest ciężko. O, pozwól, że... O.
Spokojnie.
Nic mi nie jest.
Czy to nie ty mi radziłaś, żebym pogodził się z faktem, że jestem tylko człowiekiem jak wszyscy?
Ty i Ben. Zawsze obracaliście moje słowa przeciw mnie. Mam się świetnie, Peter. Jestem tylko zmęczona.
A gdzie Miles? Nie może ci pomóc?
Ależ pomaga. Odbiera artykuły medyczne z ośrodka pomocy. Antybiotyki znikają w mgnieniu oka.
Dobra. Odpocznij sobie trochę. A ja zorganizuję rozładunek i sprawdzę, co z Milesem, okej?
Dobrze. Daj mi chwilę, muszę uleczyć zranioną dumę.
No dawaj, Miles, odbierz. Nie każ mi się martwić jeszcze o ciebie.
Cicho, cicho! A miało być bez sensacji. Jak mogła to zrobić garstka więźniów? Jakby przeleciał tędy eksplodujący buldożer. Nie mogę wrócić. Fist potrzebują tych leków.
Słyszałeś głos, jaki wydała jego głowa, gdy walnął go ten duży?
Jak robal o szybę. Plusk. Wszystko przez jeden...
Przesłyszałem się.
Jak się go pozbyć? Może jeśli to zhakuję?
Ej!
Udało się. Chyba przeskoczę ten mur. W namiocie są pojemniki medyczne. Może pójdzie łatwo.
Widziałeś, jak on tutaj wszedł? Gość jest jak zwierzę.
Gaza, jodyna, brak antybiotyków. Szukam dalej.
Obaj są. Dobrze, że są po naszej stronie.
Ej wy! Chodźcie tu!
Dobra, dobra, już.
Ej! Kto to? Możemy od razu przestać. Powiedz tylko, gdzie znajdziemy wasze dostawy i ich harmonogramy.
Nie powiedzieli mi tego.
Uwierz mi, nie chcę oglądać, jak Benson cię okłada. Robi mi się niedobrze. Przyznaj, co wiesz i przystanie.
Tam też są jakieś zapasy. Muszę jakoś wyminąć tych gości.
Nie to, Benson chce usłyszeć.
Głupi służbista! Dlaczego ci super goście tak się uwzięli na wykończenie ośrodków pomocy? Coś za Chcą pokazać, że jest słaby, że nie potrafi obronić miasta.
Mogę wziąć kawę.
Nadal zatrzymać wszystkie zapasy.
Ej, kto tam jest?
Te cuda będą warte na czarnym rynku fortunę. Przekopujmy się przez to dalej.
Słyszałem.
Ludzie Sable zdradzili, gdzie są magazyny?
Kolejny namiot z zapasami. Może tym razem trochę apteczek, zero antybiotyków. Muszą gdzieś tu być.
Chyba chcą się podzielić zapasami.
No rany. Ej, tylko nie zabierajcie, co nie wasze.
Byle dalej od snajpera.
Każdy dostanie swoje. Nikt nie chce ci nic zabrać.
Stary.
Słyszałem to!
Więcej zapasów. Dalej, skrzynio, nie zawiedź mnie. O, amoksycylina. Bingo. Facet jest trochę przerośnięty. Znalazłem eksplodujący buldożer.
Trasy dostaw i harmonogramy. Już! Ja skazał!
Panowie, przepraszam. Mój wspólnik jest nieelegancki. Nie zna się na subtelnej sztuce perswazji.
O! Nie chciałem tego widzieć!
Co to było?
Sprawdź. Już.
Chyba mnie nie widział. Pora się zmywać.
Ktokolwiek to jest, niech wyłazi! Nie mam czasu na zabawy!
Ten tunel. Może ucieknę tędy.
Wyłaź, kruszyno!
Muszę odwrócić jego uwagę.
Teraz bawimy się światłami? Pokiereszuję ci buźkę! Wyłaź! Obiecuję, że cię nie zmiażdżę!
Żeby mnie tylko nie zobaczył.
Gdzie jesteś? Przestań się ze mną.
Jedyna droga prowadzi do niego.
Tracę cierpliwość. Grasz mi na nerwach! No wyłaź! Już!
Moment.
Nie podoba mi się to!
Idź. O, było blisko.
Nie się chowa!
Za blisko. Muszę stąd spadać.
Dość tych gierek!
Jestem coraz bliżej wyjścia.
Się chowasz!
O kurde! Okej. Muszę stąd spadać.
Przestań się chować!
Może jak tam wejdę, będę bezpieczny.
Jak cię znajdę, zrobię z ciebie miazgę!
O tam, ten kontener. To moje wyjście.
Nie ukryjesz się przede mną!
To on musi otworzyć mi drogę. Raz, raz, raz!
Bawisz się w ciuciu babuszkę! Nienawidzę ciuciu babuszki!
Muszę powiedzieć May, że je mam.
Zostawcie mnie! Dawaj portfel!
Pomocy! Aha. Hej, zostaw go!
Duży błąd, młody.
Nie możesz tak traktować ludzi!
Że jak? Tak?
Haha, chłopak z ikrą.
Dobra. Biodra równo.
Co on kurna gada?
Jeszcze chwila i nic już nie powiem.
Wow.
Chcesz w papę?
Dobra, wyluzuj.
Chcesz w papę? Muszę popracować nad odzywkami.
Miles? Nareszcie się dodzwoniłem. Wszystko okej?
Hej, więc tylko nie świruj. Mam ci co nieco do opowiedzenia.
Świetna robota, Miles. Trzymaj się, Fist. Jeśli więźniów przyciśnie, mogą napaść na ośrodek.
Nie musisz mi mówić. Dam ci znać, jeśli znowu coś się wydarzy.
Super. Dzięki, Miles. Yuri. Przejrzałem plany Rhino. Atakuje ośrodki pomocy Oscorp.
Chyba wiem, który teraz zaatakuje. W pobliżu centrum w Harlemie może nastąpić trzęsienie ziemi lub gonitwa byków.
Brzmi jak Rhino. Już tam lecę.
Trzymasz się jakoś?
Padam, ale się trzymam.
Poradzimy sobie. Nie trać wiary.
Uwaga, uciekinierzy otworzyli ogień z pojazdów. Funkcjonariusze z Mill Hill, czekać na rozkazy.
Nara! To już jest... Wszystkim nam nie dasz rady! Więźniowie z Rikers są jak taksówki. Jak ich szukasz, nie możesz znaleźć. Jak ich nie szukasz, są wszędzie.
Rozwalę go na kawałki! Muszę tylko wycelować! Niech ktoś go zatrzyma!
Może w więzieniach powinni urządzać lekcje jazdy.
Uwaga! Zbiegli więźniowie przejęli kontrolę nad autobusem. Pobliscy funkcjonariusze do Bryant.
Przerwanie kwarantanny nie jest. Poproś o coś innego.
Norman Osborn obiecał, że wycofa się z kierowania Oscorp po tym, jak został wybrany. Ale czy na pewno to zrobił? A może wykorzystuje swoją pozycję i zaufanie społeczne, bo chce się stać nieprzyzwoicie bogaty? A czy jego chciwość nie naraziła nas na jeszcze większe niebezpieczeństwo w kontekście ataku Elektro i epidemii oddechu diabła? Musimy zadać te pytania i będę je zadawał, dopóki starczy mi tchu!
Wziąłbyś się za kogoś większego od siebie, Rhino.
Nie ma nikogo większego ode mnie, Pałk.
A może wolałbyś spokojnie porozmawiać? Co to za praca zespołowa? Zawsze działałeś sam.
Cel uświęca środki, Paul! Życie to splot celów i środków.
A jaki cel uświęca te konkretne środki?
Wolność! Prawdziwa wolność! Koniec z kostiumem! Koniec z Rhino!
O, a tak lubię ten kostium! Wyróżnia się!
Ciesz się, Paul.
Dobra, Rhino, pora to...
Żaden ośmiotonowy dzieciak nie wyręczy prawdziwego mężczyzny. Skończmy to!
O, Skorpion, lubię cię, ale wiesz, że nieładnie się wtrącać.
Co miałeś zamiar zrobić, gdybym się nie pojawił? Błagać, by odpuścił?
Tak, Gargan, przejrzałeś mnie, taki miałem plan!
No, zachowujecie się jak stare małżeństwo.
Znowu dałeś się złapać? Żałuję.
A, więc spiknęliście się z Octaviusem. Macie już nazwę? Straszliwa szóstka? Sześciu zwyrodnialców?
Jak ci się podoba szóstka, która zamordowała Spidermana i zrobiła kot nie w
Gargan, proszę, ośmieszasz się!
Uwolnij mnie z tego!
Bądź mężczyzną, Gargan! Sam się uwolnij!
Bierz go, idioto!
Wiesz go? Może byś tak pomógł, durla!
Panowie, spokojnie, mnie starczy dla wszystkich.
Jak mogłeś tego nie przewidzieć?
Rozproszyło mnie twoje biatolenie.
Rhino czeka, aż mu zdejmą kostium, a tobie, Skorpion, co obiecał Octavius?
Forsę! Gargan nie ma żadnych zasad. Walczy dla zysku.
Nieprawda. Spidermanowi rozprułbym głowę. Pieniądze?
Żałosny Gargan! Sam zgniotę tego robaka!
Możemy na tym poprzestać, nikomu nie powiem.
Mam zostawić cię bez dziury w czaszce? A co to za frajda? No chodź, pałuk! Nauczę cię zadawać prawdziwe ciosy!
Nie trzeba, moja szczęka już przyswoiła tę lekcję. Jest ogłuszony. Teraz mogę mu przywalić. To prawda, że w tratwie chodziłeś na warsztaty poetyckie w ramach terapii?
Wiesz, co zrobi Octavius, jeśli dowie się, że zawiodłeś?
Ja zawiodłem?
Tak, dziwolągu!
Może trochę czasu w odosobnieniu nauczy was dobrych manier.